Poluje na kota. Patrzcie na nią. Widać, że jest w świetnej formie. Ten kot się cofnął, ale jednak w-, poszedł do krzaków. A to jest jej teren. I ona się teraz czai. Spójrzcie na nią. Wtopiła się w otoczenie. Widzieliście to? Była dwa D. Spójrzcie na to. Żeby tylko nie wyskoczyła pod... Coś jej się przyczepiło tam, czy co? Ale śmieszne. Uważaj! Uważaj! Niesamowita. Teraz widać, że ma czarną buźkę. Ale z drugiej strony ma rudą. No i co? Pobiegniesz w końcu, czy nie? No. Ała, moje nogi. Cały czas się waha. Spójrzcie. Spójrzcie, co ona robi. A, tam był ten kot. Wskakuje na jej parapet. Jest, przyszedł tu. Co ona robi? <laughs> Interwencja. Złaź z mojego parapetu. Ciekawe, co teraz. No ładnie. Przyszedłem tu nieźle. Kładzie się. A kot po parapecie idzie. I co? Kot jest na parapecie. I są dwa koty.
Chciałem tego czarnego ostatnio zobaczyć. A dzisiaj on po prostu wyszedł. Ale duży. I co tu się dzieje? Patrzcie, jaki kotuś. Co malutki? O! Nie podoba ci się? No, zajął ci parapet i co teraz? <laughs> Malutki. Nie u siebie jesteś. Maluśka, co robisz? Śmieszne. On jakby się wycofywał. Wycofuje się. Wycofał się troszkę. Aha. Bo ona tu rośnie. Idzie tygrys groźny, patrzcie. Przy mnie się czuje jeszcze bezpieczniej, patrzcie. A on się wycofuje. Wycofał się w kąt, biedaczek, patrzcie. I siedzi tam schowany. A ona będzie go pilnować. I co teraz? Ciekawe, jak to się rozstrzygnie. Nie mam, nie mam chyba tyle pamięci, żeby tak tutaj stać z tą awanturą, chociaż w sumie mam. Maluśka teraz sobie usiadła. No patrzcie tu. Kotuś?